Witamy w MelanżowniaTV.
Zapraszamy Was do udziału w konkursie, w którym do wygrania jest ten oto egzemplarz Wieku Pary, który możemy Wam sprezentować dzięki, dzięki uprzejmości ZnadPlanszy. Jest to egzemplarz patronacki, ponieważ ZnadPlanszy jest patronatem wydania tej gry. Zasady konkursu są banalnie proste. Wystarczy, że odpowiecie w komentarzu na dowolnej platformie yy, na trzy proste pytania.
YouTube, Facebook lub ZnadPlanszy.
Trzy proste pytania.
Trzy proste pytania. Pytanie numer jeden. Który z nas, ja czy Bartek, częściej przegrywaliśmy w Wiek Pary?
Pytanie numer dwa to jaki był najsłabszy wynik w Wiek Pary osiągnięty w naszych partiach melanżowni?
W opisie wskażemy wam jeszcze oczywiście zakres, zakres błędu, żebyście, żebyście nie musieli googlować, jeżeli nie znacie Wieku Pary. Są jakie tam wyniki mniej więcej w grze, grze wychodzą. No a trzecia, trzecie najtrudniejsze pytanie wygląda tak. Co symbolizuje ten znacznik pierwszego gracza?
Na wasze odpowiedzi czekamy w komentarzach na ZnadPlanszy, na Facebooku i na YouTubie. Zwycięzca otrzyma Wiek Pary, a konkurs będzie trwał.
Oczywiście spośród y, zwycięzcy wylosujemy spośród osób, które udzielą trzech prawidłowych odpowiedzi. Pamiętajcie, że żeby wziąć udział w naszym konkursie, musicie nas subskrybować. Na YouTubie. Niestety.
<laughs> Dzięki za uwagę i do zobaczenia.
Do zobaczenia.